Cześć! Idą święta, jeden z moich ulubionych okresów w całym roku. E, oprócz przygotowywania samego domu, przygotowywania potraw, bardzo lubię też makijaże świąteczne i taki chciałabym Wam dzisiaj pokazać. Zaproponuję Wam dzisiaj makijaż w stylu smoky eye, który, którego wyróżnikiem jest to, że jest jakby główny akcent na oko. Natomiast chciałabym, żeby jednak ten makijaż nie był zbyt ciemny, bardziej klasyczny i elegancki. I do wykonania takiego makijażu Kobo Professional przygotowało bardzo kompaktową paletę, która wygląda trochę jak prezent świąteczny. I w sumie taki jest, bo jest tam, są tam nie tylko cienie do oczu, ale są też cienie do brwi, jest tusz do rzęs i kredka, czyli wszystko to, co będę potrzebowała, żeby wykonać fajne smoky eye. I przy takim mocniejszym makijażu standardowo zaczniemy od makijażu oczu, czyli najpierw nałożę na powieki korektor, do którego będą przyklejały się kolejno cienie. Z palety wybieram najciemniejszy cień i od niego zaczynam makijaż. Nakładam go na zewnętrzne kąciki oka. Po nałożeniu ciemnego cienia nakładam miotełką tak zwaną cień jaśniejszy, po to, aby zblendować, połączyć ze sobą kolory i rozjaśnić granice ciemnego cienia. Następnie na łuk brwiowy nakładam cień najjaśniejszy z palety. A teraz przechodzimy do drugiego oka. No, muszę Wam powiedzieć, że pigmentacja jest super i w ogóle piękne kolory, bo są takie ani ciepłe, ani zimne, neutralne. Fajnie. Następny cień, z którego chciałabym skorzystać, to ten w kolorze mm, takim szampańskim z delikatną różową poświatą. Wygląda w ten sposób. Żeby wzmocnić jego efekt na oku, nałożę go na korektor. Tę technikę proponuję dlatego, że cienie tego rodzaju dużo bardziej są napigmentowane właśnie na produkcie, który jest lepki. Przyklejają się i bardzo ładnie mienią. Dlatego też użyję korektora.
I nakładam cienką warstwę korektora na powiekę. Można oczywiście grubszą, ale jakby w... zależy, jaki efekt chcemy osiągnąć. Ja chcę, żeby to było delikatne, ale widoczne. I w to miejsce nakładam cień. I nałożę go jednym z czterech pędzli, które są nowością w Kobo Professional. Mamy pędzle do pudru, pędzel do bronzera i do różu, pędzel do cieni i pędzel do brwi albo do robienia kreski eyelinerem ze słoiczka. Pędzle mają bardzo delikatne włosie, bardzo gęste, dzięki czemu świetnie blendują wszystkie suche produkty. Bardzo, bardzo ładnie mieni się w świetle. Przy smoky eye ważne jest, żeby zaakcentować mocno oko, żeby było takie bardzo głębokie spojrzenie. Zatem z zestawu użyję teraz czarnej kredki, którą wzmocnię linię rzęs. Kreska nie musi być równa, ponieważ ja będę ją rozcierała pędzelkiem. Możecie też zaakcentować czarną kreską linię wodną górnej powieki. Robimy to w taki sposób, że patrzymy sobie w dół i malujemy pod linią rzęs. Następnym elementem będą rzęsy. Rzęsy górne wytuszuję je maskarą z naszej palety Delightful. No ciekawe. Szczoteczka jest silikonowa, więc bardzo ładnie rozdziela rzęsy. Wow. Mhm. Ale mam rzęsiska. I taki oto efekt jest przy wytuszowaniu rzęs w zasadzie jedną warstwą. Nie czekałam, aż, aż wyschnie, więc przechodzę do drugiego oka. To teraz czas na dolną powiekę. Na dolną powiekę również nakładam korektor, żeby cienie się ładnie przykleiły.
I nakładam najciemniejszy cień z palety. Następnie jasnym cieniem rozblendowuję granice ciemnego cienia. Następnie, żeby wzmocnić, również pogłębić spojrzenie, ponownie biorę kredkę z palety Delight i nakładam ją na um, linię wodną dolnej powieki. I nakładam ją tak mniej więcej do połowy tęczówki. I ostatni element, tusz do rzęs. Oczy mam już zrobione, a teraz przechodzę do makijażu twarzy. Wszystko to, co osypało mi się pod oczami, wystarczy zdjąć mokrą chusteczką lub wacikiem nawilżonym płynem micelarnym na przykład. Pamiętajcie, żeby nie zmyć sobie tego, co zrobiłyście na dolnej powiece. A teraz przechodzę do makijażu twarzy. Jako podkład użyję Kobo Professional Fit Perfection. To podkład, który jest długotrwały, super adaptuje się do mm, odcienia skóry, idealnie matowi, no i reguluje wydzielanie sebum. W miejscach, które chcę rozjaśnić, nakładam korektor. Do zafiksowania, czyli zmatowienia skóry, użyję pudru transparentnego i w tym celu użyję nowego pędzla Kobo Professional. No, muszę Wam powiedzieć, że jest bardzo miękki, bardzo przyjemny dla twarzy. A teraz przechodzę do konturowania. W tym celu oczywiście użyję nowego pędzla z Kobo Professional i palety Bronzing New. Paleta ma cztery różne odcienie, pasują do każdej karnacji, każdej skóry. W tym jeden z cieni jest rozświetlający.
Tak ścięty pędzel jest świetnie przystosowany do konturowania. Dodatkowo bardzo skoncentrowane włosie też powoduje, że ten cień bardzo ładnie się blenduje. Można go użyć również do różu. Następnie róż. Wykorzystuję do tego celu róż Kobo Professional numer trzysta dwadzieścia jeden. Jest to wypiekany cień, który możesz stosować na sucho i mokro. Użyję do tego celu tego samego pędzelka. Pamiętaj, żeby nadmiar zdjąć lub strzepnąć z pędzla, ponieważ możesz zrobić sobie po prostu plamę. A zawsze lepiej nałożyć mniej i dokładać, niż potem z, z plamy zdejmować kolor. Ba- powiem Wam, bardzo lubię używać w ogóle tego różu, ponieważ jest bardzo delikatny i w ogóle świetnie odbija światło, taki jest trochę metalizujący. A do rozświetlenia kości jarzmowych i jeszcze kilku elementów mojej twarzy użyję pudru nowości też Kobo Professional, puder rozświetlający Delightful. Rozświetlający puder prasowany w pięknym świątecznym opakowaniu, wielkością idealnie dopasuje się do mojej torebki. I do nałożenia go również użyję pędzla skośnego. A teraz przedostatni element makijażu, czyli brwi. I w palecie Delight są dwa odcienie, ciemniejszy i jaśniejszy. Ja wybieram jaśniejszy i użyję do tego celu skośnego pędzelka z Kobo Professional. I ostatni mój ulubiony element, czyli usta, to będzie świąteczny akcent, czyli czerwony. Szminka z serii Color Trends numer trzysta siedem Cherry Lips, właśnie w kolorze takiej pięknej wiśni. Żeby wyrównać usta, polecam używać też do malowania pędzelka.
Mój makijaż świąteczny jest już zakończony. Paleta Delightful uważam, że jest świetnym produktem, ponieważ jest kompaktowa i w zasadzie wszystko to, co potrzebujesz do makijażu oka, jest w niej zawarte. Wystarczy dodać jeszcze akcent na usta i makijaż gotowy. A taki produkt też świetnie się sprawdzi jako prezent pod choinkę. Pamiętajcie, że ten produkt i wszystkie produkty Kobo Professional możecie kupić wyłącznie w drogeriach Natura lub na stronie w w w kropka drogerie natura kropka p l. Wesołych świąt i do zobaczenia!